A tu, a tu, proszę Państwa, dowód na to, co mówię. Czeka nas kryzys energetyczny, powtarzam. Potem oczywiście powiem, a nie mówiłem i tak dalej, no ale co my tam wiemy, co my tam wiemy? Amerykańskie banki, jak coś powiedzą, no to wtedy jest święte. Premier Mateusz Morawiecki w marcu powiedział dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, że do końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zerwiemy z rosyjską ropą. OKO Press, proszę Państwa, martwi się, że ta obietnica nie została wypełniona. Proszę Państwa, nie wiem, przecież to OKO Press to jest jakaś schizofrenia. Sami tam żebrzą, wpłać sto złotych, czy tam jakąś inną kwotę na OKO Press, bo my tu za darmo robimy i tak dalej. Że muszą widzieć, że ludzie już jadą resztkami sił, ze względu na to na przykład, że jest droga energia, droga ropa, ale nie, jeszcze, jeszcze dźgają tego Mateusza Morawieckiego. Dlaczego obiecałeś, że nie zerwiesz z, z rosyjską ropą, a jeszcze w styczniu kupiłeś pół miliona ton rosyjskiej ropy? Proszę Państwa, jak się ta rosyjska ropa już skończy w Polsce, jak już ten kurek zostanie kompletnie zakręcony, bo na razie ona płynie ze względu na to, że płynie do Republiki Federalnej. To jest kraj duży, zmotoryzowany i no, no wyłożyliby się, gdyby nie ta rosyjska ropa. Ale, ale za moment, za moment to oczywiście się stanie. Myślę, że w okolicach y, y, tych czołgów Leopard to, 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 to już niedługo. Y, I wtedy będzie bardzo, bardzo źle. I proszę Państwa, uruchommy wyobraźnię. Czy ci macherzy od cen energii na światowych giełdach, y, którym będziemy już niebawem w stu procentach podlegać, czy oni będą tak wspaniałomyślni jak Włodzimierz Putin i Rosjanie i wiedząc, że my już nie możemy nawet kupić energii od Rosji, tej ropy i gazu, to oni naprawdę nie zrobią zwyżek cen na giełdach? Oni naprawdę nie będą na to grali? Będą mieli monopol, będą, będziemy od nich uzależnieni. I oni na pewno tego nie zrobią, tak? Proszę Państwa, ceny energii dopiero są przed nami, a Prawo i Sprawiedliwość wydaje miliony, miliardy na swoją kampanię wyborczą, bo po nich choćby i potop. A OKO Press, proszę Państwa, zwróćcie uwagę, jak zagorzali przeciwnicy w pewnych kwestiach są zgodni. Zwróćcie Państwo uwagę.